Otwarte hełmy jak kapelusze, tak zwane kapaliny, czy też kłobuki. Kiedyś tak mówiło się w dawnym polskim języku na kapelusz. I trafiać mogą się tylko ramiona i głowę. Tam też sędziowie tylko liczą punktację. Co ważne, po punkcie przerywamy starcie. Jeśli sędziowie zaliczą punkt, starcie jest przerywane. Walczący wracają na środek i walczą dalej.
No my ćwiczymy przecież, nie? Maciek, dwa ciosy z jednej i z drugiej!
Stąd zobaczcie, wysoka postawa, bardzo wysoko walczą, nawet wspinają się na palce. Dlatego, że chcą wyjść jak najwyżej, żeby trafić w głowę przeciwnika.
Maciek, z jednej i z drugiej!
Zupełnie inny rodzaj walki. Wysoko, cały czas uniesione ręce. Tych cięć, tych cięć w hełm od góry oni obawiają się najbardziej. Jest punkt. O, paski zjeżdżają, podtrzymujące pod brodą hełm. Trzeba poprawić. Do trzech trafień. Motyl przegrywa dwa do zera. No, mamy nadzieję, że jeszcze uda mu się odrobić straty.
Kurde. Trzeba było bez kolczugi. Bo to następnym razem go bez kolczugi.
No myślę,
A czemu mu nie przywiązałeś do tego? Koniec!
walkę trzy do zera zwycięża Maciej. Brawa dla niego z kompanii Gryfitów.